Dzień dobry Państwu. W okresie od 7 do 13 lutego bieżącego roku do stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Głubczycach wpłynęło 8 zgłoszeń, które dotyczyły 3 pożarów, 4 miejscowych zagrożeń oraz jednego alarmu fałszywego. W działania interwencyjne zaangażowanych było łącznie 67 strażaków oraz 18 pojazdów z Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu powiatu głubczyckiego. I tak oto w poniedziałek 7 lutego po godzinie 17 zostaliśmy powiadomieni o zapaleniu się sadzy nagromadzonej w przewodzie kominowym jednego z domów jednorodzinnych usytuowanych w Boguchwałowie. Po przybyciu na miejsce zdarzenia strażaków z Głubczyckiej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej zastano wydobywające się z komina palące cząstki sadzy. Na miejscu obecny był również funkcjonariusz naszej komendy, który jako mieszkaniec Boguchwałowa został poproszony przez właścicielkę budynku o udzielenie pomocy przy zaistniałym zdarzeniu. Młodszy kapitan Andrzej Bliźnicki, bo o nim mowa, w czasie wolnym od służby podjął natychmiastowe czynności. Prosząc 6 mieszkańców o opuszczenie budynku, dokonał rozpoznania sytuacji pożarowej. Nakazał wezwać służby ratownicze, wygasił palenisko w piecu na paliwo stałe, a po przybyciu na miejsce zastępów Państwowej Straży Pożarnej przekazał kierującemu działaniami ratowniczymi istotne informacje dotyczące zdarzenia. Interweniujący strażacy rozstawili podnośnik hydrauliczny w celu założenia sita kominowego, a w kolejnej fazie działań za pomocą zestawu kominiarskiego strącili palące się cząstki sadzy. Przy użyciu kamery termowizyjnej kontrolowano temperaturę komina, a za pośrednictwem lancy kominowej podano do jego wnętrza prąd wody. Następnie, wykorzystując posiadany agregat, oddymiono wnętrze budynku. Dalsze działania strażaków polegały na częściowej rozbiórce drewnianej podłogi na poddaszu celem sprawdzenia środowiska pożarowego wokół komina. Symultanicznie wykonano otwór rewizyjny w kominie w części piwnicznej celem usunięcia palących się cząstek sadzy. Ponadto we wszystkich pomieszczeniach budynku dokonano stosownych pomiarów, które wykluczyły obecność w nich tlenku węgla. Podobne w swym zakresie działania związane z pożarem sadzy w kominie prowadziliśmy również w niedzielę 13 lutego po godzinie 11 w jednym z budynków jednorodzinnych usytuowanych w Dzbańcach. Łącznie 3 zastępy strażaków z Głubczyckiej JRG oraz jednostek OSP z Baborowa i Tłustomostów uczestniczyło w akcji gaśniczej pożaru około 7 arów suchej trawy, do którego doszło w czwartek 10 lutego po godzinie 13 w Kietrzu. Prawdopodobną przyczyną powstania pożaru było zapruszenie ognia przez nieustalone osoby. W piątek 11 lutego przed godziną 17 otrzymaliśmy zgłoszenie o zasłabnięciu 9-letniej dziewczynki, która straciła przytomność w jednym z mieszkań usytuowanych w budynku wielorodzinnym położonym w Głubczycach na ulicy Wałowej. Natychmiastowo do akcji skierowano 2 zastępy strażaków z Głubczyckiej JRG, którzy po dotarciu na miejsce zdarzenia zastali jedną osobę znajdującą się przed wejściem do budynku, zaś w mieszkaniu znajdowały się dwie osoby, kobieta oraz dziecko.
Ratownicy przystąpili do udzielania kwalifikowanej pierwszej pomocy poszkodowanej dziewczynce. Równocześnie dokonali pomiarów na obecność gazów niebezpiecznych w mieszkaniu, które wykazały stężenie tlenku węgla na poziomie 350 ppm. Kierujący działaniem ratowniczym polecił natychmiastową ewakuację wszystkich osób przebywających w mieszkaniu na zewnątrz budynku oraz udzielenie im niezbędnej pomocy przedmedycznej. Przewietrzono wszystkie pomieszczenia, a następnie we wszystkich mieszkaniach znajdujących się w budynku dokonano stosownych pomiarów, które wykluczyły obecność w nich tlenku węgla. Symultanicznie przystąpiono do wyznaczenia i zabezpieczenia lądowiska dla śmigłowca lotniczego pogotowia ratunkowego. Po przybyciu na miejsce zdarzenia zespołu ratownictwa medycznego poszkodowane osoby zostały przekazane ratownikom medycznym, a następnie zostały przetransportowane do szpitali. Prawdopodobną przyczyną zaistniałego zagrożenia była nieszczelność pieca kaflowego. Niedostosowanie prędkości do warunków panujących na drodze było prawdopodobną przyczyną groźnego wypadku samochodowego, do którego doszło w sobotę 12 lutego po godzinie 10 na odcinku drogi wojewódzkiej nr 419 pomiędzy Gniewkowicami a Nową Cerekwią. Interweniujący na miejscu zdarzenia strażacy z Głubczyckiej JRG oraz jednostki OSP Dzierżysław zastali dwóch poszkodowanych mężczyzn, którzy podróżowali samochodem osobowym marki Audi A3 i znajdowali się poza pojazdem pod opieką zespołu ratownictwa medycznego. W pierwszej fazie strażacy wspierali ratowników medycznych w zakresie udzielania kwalifikowanej pierwszej pomocy poszkodowanemu pasażerowi. Następnie przygotowali lądowisko dla śmigłowca lotniczego pogotowia ratunkowego oraz odłączyli w pojeździe zasilanie z akumulatora. Poszkodowani mężczyźni zostali przetransportowani do szpitali. Do kolejnego tego dnia wypadku samochodowego doszło po godzinie 16 w Lisięcicach na odcinku drogi wojewódzkiej nr 417. Przybyli na miejsce zdarzenia funkcjonariusze zastali samochód osobowy marki Audi A6, który znajdował się na poboczu jezdni, oraz dwie poszkodowane osoby, które w momencie przyjazdu jednostek ochrony przeciwpożarowej znajdowały się poza pojazdem. Kierujący działaniem ratowniczym podjął decyzję o udzieleniu poszkodowanym kwalifikowanej pierwszej pomocy, którzy następnie zostali przekazani przybyłemu na miejsce zespołowi ratownictwa medycznego. Na czas prowadzonych działań strażacy zamknęli ruch kołowy na odcinku drogi oraz odłączyli w pojeździe dopływ prądu z akumulatora. W minioną niedzielę 13 lutego przed godziną 10 zastęp strażaków interweniował w Kietlicach, usuwając z drogi wojewódzkiej nr 416 powalone drzewo blokujące jeden z pasów ruchu. Szanowni Państwo, do 25 lutego bieżącego roku trwać będzie głosowanie w ramach tegorocznego marszałkowskiego budżetu obywatelskiego. Korzystając więc z uprzejmości Telewizji Pogranicze, pragniemy jako strażacy zwrócić się do wszystkich mieszkańców naszego powiatu z gorącym apelem o oddanie swojego głosu na trzeci w kolejności na liście zadań powiatowych projekt przygotowany dla dzieci i młodzieży pod hasłem Tylko najlepsi zostają strażakami. Swój głos można oddać za pośrednictwem strony internetowej www.głosowanie.opolskie.pl lub wypełniając kartę dostępną w placówkach oświatowych i samorządowych oraz jednostkach OSP we wszystkich czterech gminach naszego powiatu.
To na dziś wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne wiadomości już za tydzień.